Przepraszam, że tak mówię sepleniąco, ale mam założony wewnętrzny aparat na zęby.
Właśnie widzę. Historia dramatyczna. Ty też jesteś częścią show biznesu, piękną dziewczyną, łakomym kąskiem dla głodnych oczu, jak to się mówi. A czy będąc w show biznesie też spotkałaś się z niemoralnymi propozycjami?
Tak, ale to chyba nie jest miejsce, żebyśmy o tym rozmawiali. Cieszmy się premierą i filmem.
No właśnie, zawsze można, ja zawsze mówię, że zawsze można odmówić z uśmiechem i nie robić z tego dramy, prawda? Ale jednak gdzieś czasem ktoś jest zmuszany do takich tutaj sytuacji, jakie oglądamy w Dziewczynach z Dubaju, więc należy współczuć dziewczynom, prawda?
Tak, ale to nie są nasze sprawy. <laughs> Przepraszam, że tak mówię sepleniąco, ale mam założony wewnętrzny aparat na zęby.
No właśnie widzę. To przeszkadza jak na przykład reżyserom przy castingach?
To jest świeża sprawa, tak naprawdę zweryfikuję czas.
Tak, ale miałaś dylemat, czy założyć to i możesz przez to przez chwilę nie mieć jakiejś propozycji, czy jednak robisz coś dla siebie, dla swojego zdrowia, dla wyglądu?
<laughs> Miałam, ale musiałam zdrowotnie podjąć taką decyzję.
Nie, no pewnie, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Teraz będzie się dużo, dużo mówiło o filmie Dziewczyny z Dubaju, prawda? Sporo też odważnych scen. Ciężko było się przełamać do tego typu rozbieranych, odważnych, intymnych scen. Musiałaś w jakiś sposób się psychicznie do tego przygotowywać, czy tak po prostu wchodzę, jest rola?
Nie, nie, przygotowania trwały kilka miesięcy razem z reżyserką Marysią Sadowską, razem z Dodą, która intensywnie uczestniczyła w przygotowaniach filmu. Przygotowywaliśmy się do roli. Miałam wsparcie psychiczne, każda scena fizyczna, cielesna, także to była ustalona wcześniej choreografia, więc jakby żadne bariery tutaj nie były przełamane, ale prywatnie rzeczywiście była to jedna z najodważniejszych ról, z jakimi przyszło mi się zmierzyć.